Też element ćwiczeń, że gdzieś tam te straty jakieś.
Zgrywasz, a jak grywa?
Nie, zgrywam, ale wyrzucam.
Aha, tylko nie odzyskasz, no właśnie.
Aktualnie elementy rozpoznawcze taktycznej grupy bojowej prowadzą rozpoznanie z nad ugrupowania łowcowych. Wtedy wykonują zadania taktyczno-ogniowe, prowadząc ogień z działek oraz z pocisków niekierowanych. Zdolność przebijania pancerza wynosi około 700 mm i więcej.
W wojskach lądowych prowadzono i prowadzi się nadal w dalszym ciągu badania nad sposobem wszystkich zadań ogniowych. Zgodnie z decyzją taktycznej grupy bojowej ponownie zostały wezwane śmigłowce. Tym razem <clears throat> zadania zostały wykonane. Na prawo mamy ponownie z pociskiem rakietowym. Bardzo istotną cechą to prowadzenie do walki swojego oddziału w celu wykonania kontrataku i odtworzenia przedniego skraju na wzgórzach przed nami. Siłami trzech kompanii, tak zwanej Nareszona rozładowania, po sprawdzeniu rozładowania broni rozpocznie dalszy etap ćwiczenia. Na prowadzenia śmigłowca jest przygotowany specjalnie wyszkolony żołnierz, którego celem jest naprowadzenie śmigłowca, natomiast załoga sanitarki, podoficer sanitarni i ratownicy realizują ewakuację bezpośrednio rannego z sanitarki do śmigłowca. Minowych będą wykonywały zadania ogniowe do osłony atakujących czołgów, bojowych wozów piechoty, śmigłowce Mi-24 wykonujące zadania wsparcia ogniowego atakujących wojsk bez praktycznego wykonania zadań ogniowych. Przeszkód wodnych.
Oraz śmigłowce Mi-20.
Pododdział 8 Pułku Przeciwlotniczego z Koszalina. Pododdział 5 Pułku Inżynieryjnego ze Szczecina. Zmechanizowanej ze Szczecina.
Do defilady z okazji Święta Wojsk Lądowych.
To wyjątkowe miejsce, znam je zresztą nie tylko z czasów mego zaangażowania w Ministerstwie Obrony Narodowej, bo dokładnie od grudnia 1981 roku. Ale znam i cenię także dlatego, że tu tyle można było widzieć i wysiłku żołnierskiego, i tyle żołnierskiego potu wsiąkło w tą ziemię poligonową, że też najłatwiej w takim miejscu ocenić to, gdzie jesteśmy dzisiaj jako państwo polskie, gdzie jesteśmy dzisiaj jako siły zbrojne, na jakim etapie, w którą stronę zmierzamy i czy idziemy w wystarczającym tempie. Serdecznie więc dziękuję za to, że możemy razem Święto Wojsk Lądowych z tą przepiękną datą związaną z triumfem wiedeńskim obchodzić razem tutaj na poligonie drawskim. Tam, gdzie wykuwa się umiejętności ważne dla rzemiosła żołnierskiego. Tam, gdzie wykuwają się ludzkie charaktery, umiejętności dowódcze, tam, gdzie sprawdza się sprzęt, gdzie sprawdzają się dowódcy, gdzie sprawdzają się żołnierze. Chciałem powiedzieć, że siłą rzeczy, jako były minister obrony narodowej, który w takiej roli też tutaj przybywał niejednokrotnie na poligon drawski, patrzyłem i na dzisiejsze zadanie poligonowe, na dzisiejsze ćwiczenia. I chcę podzielić się krótką refleksją, bo jest to refleksja człowieka, który miał bliski styk i wiele, wiele emocji wspólnych, wspólnych działań sprzed 10 lat z Wojskiem Polskim. Serce pozostało zawsze moje przy wojsku, ale chciałem powiedzieć, że widać ogromną zmianę, ogromną różnicę w stosunku do tego czasu, gdy trzeba było się zmierzyć z najtrudniejszymi podstawowymi problemami sił zbrojnych. Chciałem jeszcze raz przekazać moje głębokie podziękowania i serdeczności wszystkim, którzy towarzyszą żołnierzom w ich trudnej pracy, trudnej służbie. Proszę o przekazanie moich serdecznych, ale także i pełnych optymizmu i pełnych nadziei na przyszłość wyrazów własnym rodzinom.